Cześć! Jeśli planujesz rodzinne wakacje w Marsa Alam i marzysz o hotelach z niesamowitymi aquaparkami, to świetnie trafiłeś. Egipt to prawdziwy raj dla miłośników słońca, pięknych plaż i wodnych atrakcji. W tym filmie przedstawimy Ci pięć najlepszych hoteli w Marsa Alam z aquaparkami, które zapewnią doskonałą zabawę zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Te obiekty wyróżniają się nie tylko basenami i zjeżdżalniami, ale także wysokim standardem obsługi, pysznym jedzeniem i pięknymi lokalizacjami. Przygotuj się na podróż po najbardziej spektakularnych hotelach w tej części Egiptu. Gotowy na wodne szaleństwo? Zaczynamy! Akassia Swiss Resort, wcześniej znany jako Calimera Club Akassia Swiss Resort, to doskonały wybór dla rodzin z dziećmi szukających hotelu w Marsa Alam z wyjątkowymi atrakcjami wodnymi. Położony w malowniczej okolicy nad Morzem Czerwonym, oferuje wspaniałą lokalizację i bogate udogodnienia. Hotel znajduje się około trzydziestu sześciu kilometrów od lotniska w Marsa Alam, co zapewnia szybki i wygodny transfer. Położenie bezpośrednio przy piaszczysto-żwirowej plaży o długości pięciuset metrów sprawia, że każdy znajdzie tu miejsce na relaks. Goście mogą korzystać z darmowych leżaków, parasoli oraz ręczników plażowych. Dwa pomosty umożliwiają łatwy dostęp do morza, gdzie znajduje się przepiękna rafa koralowa, idealna do snorkelingu. Jedną z największych atrakcji Akassia Swiss Resort jest największy w regionie aquapark. W parku wodnym znajdziesz liczne zjeżdżalnie, takie jak Leniwa Rzeka, Black Hole czy Twister, które gwarantują niezapomniane wrażenia zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Na terenie hotelu znajdują się również baseny o nieregularnych kształtach, w tym basen olimpijski. Niektóre z basenów są podgrzewane zimą, dzięki czemu hotel jest doskonałym wyborem przez cały rok. Akassia Swiss Resort oferuje wiele atrakcji dla najmłodszych. W aquaparku dostępne są wodne place zabaw, brodziki dla dzieci oraz specjalne animacje. Miniklub organizuje różnorodne zajęcia dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat, a wieczorami dzieci mogą bawić się na mini dyskotekach. Restauracje serwują specjalne menu dziecięce i oferują wysokie krzesełka. Na życzenie dostępne są również łóżeczka niemowlęce. To wszystko sprawia, że rodziny z dziećmi mogą czuć się tu komfortowo i beztrosko. Dorośli również znajdą tu coś dla siebie. Hotel oferuje bogaty program animacyjny oraz liczne atrakcje sportowe. Na terenie obiektu znajdują się boiska do siatkówki plażowej i piłki wodnej, korty tenisowe oraz siłownia na świeżym powietrzu. Dla miłośników nurkowania przygotowano centrum nurkowe, które organizuje wyprawy oraz oferuje sprzęt do snorkelingu. Jeśli szukasz chwili relaksu, warto odwiedzić Horus Spa, gdzie znajdziesz saunę, jacuzzi oraz szeroki wybór zabiegów kosmetycznych i relaksacyjnych.
Akassia Swiss Resort to miejsce, które łączy luksus, piękne otoczenie i wyjątkowe atrakcje wodne, zapewniając niezapomniane wakacje dla całej rodziny. Następny hotel na naszej liście to Albatros Sea World Resort w Marsa Alam. To doskonały wybór dla osób poszukujących luksusowego wypoczynku z dostępem do aquaparku i szerokiej gamy atrakcji. Ten nowoczesny obiekt położony bezpośrednio przy plaży oferuje coś wyjątkowego zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Aquapark hotelu to jedna z największych atrakcji w regionie, z aż piętnastoma zjeżdżalniami dla dorosłych i dwunastoma dla najmłodszych, zapewniającymi zabawę i emocje przez cały dzień. Dodatkowo hotel dysponuje piętnastoma basenami, z których kilka jest podgrzewanych sezonowo, co gwarantuje komfort niezależnie od pory roku. Dla rodzin z dziećmi przygotowano szeroką gamę udogodnień, takich jak miniklub, plac zabaw oraz codzienne animacje. Restauracje hotelowe serwują różnorodne dania, które zadowolą każde podniebienie, od kuchni lokalnej po międzynarodowe przysmaki. Na szczególną uwagę zasługuje komfortowa plaża, która dzięki pomostowi zapewnia łatwy dostęp do rafy koralowej, idealnej do snorkelingu. Goście mogą korzystać z leżaków, parasoli oraz obsługi w beach barze, co pozwala na pełen relaks w promieniach egipskiego słońca. Dodatkowe udogodnienia obejmują siłownię, korty tenisowe oraz szeroką ofertę sportów wodnych. Centrum spa hotelu oferuje różnorodne zabiegi, takie jak masaże, sauna czy jacuzzi, które pozwalają na pełen relaks po dniu pełnym wrażeń. Wszystko to czyni Albatros Sea World Resort jednym z najlepszych hoteli w Marsa Alam z aquaparkiem, zapewniającym niezapomniane wakacje, zarówno dla rodzin, jak i par. Kompleks hoteli Pickalbatros Oasis, Sands i Palace w Marsa Alam to wyjątkowe miejsce, które oferuje idealne warunki do rodzinnego wypoczynku. Położony w malowniczym Port Ghalib zapewnia nie tylko luksusowe zakwaterowanie, ale także dostęp do wielu atrakcji, które sprawiają, że wakacje tutaj są niezapomniane. Dzięki wspólnej infrastrukturze goście mogą korzystać z licznych udogodnień, niezależnie od tego, który z hoteli wybiorą. Jednym z największych atutów kompleksu jest aquapark, który zachwyca zarówno dzieci, jak i dorosłych. Na terenie aquaparku znajduje się osiem zjeżdżalni dla dorosłych oraz aż trzynaście dla dzieci, co czyni to miejsce prawdziwym rajem dla miłośników wodnych atrakcji.
Poza aquaparkiem goście mają do dyspozycji wspólne baseny, w tym jeden podgrzewany, który zapewnia komfortową temperaturę wody nawet w chłodniejszych miesiącach. Dzięki temu zabawa w wodzie jest możliwa przez cały rok. Plaża należąca do kompleksu Pickalbatros to kolejna zaleta tego miejsca. Piaszczysto-żwirowa plaża z bezpłatnymi leżakami i parasolami zachęca do wypoczynku nad Morzem Czerwonym. Komfortowy pomost umożliwia wygodny dostęp do wody, co jest szczególnie ważne dla rodzin z dziećmi. Plaża oferuje także możliwość snorkelingu, a znajdująca się w pobliżu rafa koralowa dostarcza niezapomnianych wrażeń podczas podziwiania podwodnego świata. Dzieci są tutaj gośćmi szczególnie mile widzianymi. Kompleks oferuje polskojęzyczne animacje w miniklubach, które zapewniają najmłodszym mnóstwo zabawy i atrakcji. Dla dzieci przygotowano także brodziki, place zabaw i specjalne menu w restauracjach. Dzięki temu rodzice mogą spokojnie odpocząć, wiedząc, że ich pociechy są pod dobrą opieką i mają zapewnioną świetną rozrywkę. Dla dorosłych kompleks Pickalbatros oferuje bogaty wybór atrakcji sportowych i rekreacyjnych. Na terenie hoteli znajdują się korty do tenisa ziemnego, boiska do siatkówki plażowej, siłownia oraz bilard. Centrum nurkowe daje możliwość poznania piękna podwodnego świata Marsa Alam, a wieczorne animacje i muzyka na żywo gwarantują udaną rozrywkę po dniu pełnym aktywności. Pickalbatros Oasis, Sands i Palace to także doskonała lokalizacja. Bliskość lotniska w Marsa Alam oraz portu jachtowego Port Galib sprawia, że dojazd jest szybki i wygodny. Goście mogą również wybrać się na spacer do portu, gdzie czekają lokalne restauracje, sklepy z pamiątkami i piękne widoki na marinę. Całość dopełnia wysoki standard obsługi oraz dbałość o detale, które sprawiają, że każdy gość czuje się tutaj wyjątkowo. Kompleks hoteli Pickalbatros w Marsa Alam to miejsce, które zadowoli zarówno rodziny z dziećmi, jak i pary czy grupy znajomych, oferując niezapomniane wakacje pełne atrakcji i relaksu. Jaz Lamaya Resort to wyjątkowy pięciogwiazdkowy hotel położony w malowniczej dzielnicy Madinat Koraja w Marsa Alam. Jego architektura w stylu mauretańsko-egipskim doskonale współgra z otaczającym krajobrazem, tworząc miejsce idealne zarówno na rodzinne wakacje, jak i spokojny relaks w eleganckim otoczeniu.
Bezpośredni dostęp do rafy koralowej oraz rozbudowana infrastruktura sprawiają, że jest to jeden z najbardziej polecanych hoteli w regionie. Jednym z największych atutów Jaz Lamaya Resort jest jego lokalizacja. Położony zaledwie pięć kilometrów od lotniska w Marsa Alam, zapewnia szybki i wygodny transfer. Hotel znajduje się przy prywatnej piaszczysto-koralowej plaży, która oferuje darmowy dostęp do leżaków, parasoli i ręczników plażowych. Wspaniała rafa koralowa tuż przy brzegu czyni to miejsce wymarzonym dla miłośników snorkelingu i nurkowania. Należy pamiętać o obuwiu ochronnym, które jest zalecane podczas korzystania z plaży. Dla rodzin z dziećmi Jaz Lamaya to prawdziwy raj. Na najmłodszych czekają brodziki, plac zabaw, animacje oraz miniklub, w którym dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat mogą spędzać czas pod opieką wykwalifikowanego personelu. Wieczorami organizowane są mini dyskoteki, które zapewniają mnóstwo radości i rozrywki. Dodatkowo restauracje oferują specjalne menu dziecięce oraz wysokie krzesełka, co sprawia, że posiłki stają się przyjemnością dla całej rodziny. Hotel posiada trzy baseny, w tym jeden podgrzewany zimą, co gwarantuje komfort pływania o każdej porze roku. Goście mogą również korzystać z pobliskiego Aqua Coraya, wodnego parku rozrywki, który oferuje aż dziewiętnaście zjeżdżalni dla dorosłych oraz osiem dedykowanych dzieciom. To jedno z najlepszych miejsc w Marsa Alam dla rodzin szukających wodnych atrakcji i niezapomnianych przeżyć. Jaz Lamaya Resort oferuje również szeroki wybór aktywności sportowych. Na terenie hotelu znajdują się boiska do siatkówki plażowej, korty tenisowe, tenis stołowy oraz bilard. Codzienne zajęcia z aerobiku, jogi czy aquaaerobiku pozwalają na aktywne spędzanie czasu, a wieczorne animacje i muzyka na żywo zapewniają świetną zabawę po całym dniu. Goście, którzy pragną relaksu, mogą odwiedzić centrum spa, gdzie za dodatkową opłatą dostępne są masaże, sauna, jacuzzi oraz łaźnia parowa. Jest to doskonałe miejsce na chwilę wytchnienia i regenerację sił podczas wakacji. Pokoje w Jaz Lamaya Resort są przestronne i elegancko urządzone, oferując komfort na najwyższym poziomie. Wszystkie wyposażone są w klimatyzację, minibar oraz balkon lub taras z widokiem na morze, baseny lub ogrody, co dodatkowo podkreśla luksusowy charakter tego miejsca. Kuchnia hotelowa serwuje dania kuchni międzynarodowej i lokalnej, zapewniając różnorodność smaków, które zaspokoją każde podniebienie. Goście mogą korzystać z kilku restauracji i barów, oferujących zarówno posiłki główne, jak i przekąski oraz napoje w ramach All Inclusive.
Jaz Lamaya Resort to miejsce, które łączy elegancję, luksus i rodzinną atmosferę. Doskonała obsługa, bogata oferta atrakcji i wyjątkowa lokalizacja czynią ten hotel jednym z najlepszych wyborów na niezapomniane wakacje w Marsa Alam. Three Corners Happy Life Beach Resort to elegancki hotel utrzymany w arabskim stylu, który zapewnia przyjazną, klubową atmosferę idealną dla rodzin oraz osób poszukujących spokojnego wypoczynku. Położony na zachodnim wybrzeżu Morza Czerwonego, oferuje wspaniałe warunki zarówno do relaksu, jak i odkrywania podwodnego świata. Jedną z głównych zalet Three Corners Happy Life Beach Resort jest jego lokalizacja. Hotel znajduje się zaledwie siedem kilometrów na północ od miasta Marsa Alam oraz około dwudziestu pięciu kilometrów od lotniska w Marsa Alam, co zapewnia łatwy i szybki transfer. Obiekt jest położony bezpośrednio przy pięknej piaszczysto-kamienistej plaży, która oferuje wyjątkowy dostęp do jednej z najpiękniejszych raf koralowych w regionie. Prywatny pomost o długości stu metrów umożliwia wygodne wejście do wody, co czyni ten hotel idealnym wyborem dla miłośników snorkelingu i nurkowania. Dla rodzin z dziećmi Three Corners Happy Life Beach Resort przygotował szereg udogodnień. Na najmłodszych czekają brodzik, mini club dla dzieci w wieku od dwóch do dziewięciu lat oraz wysokie krzesełka w restauracji. Hotel oferuje również specjalne menu dziecięce, a na życzenie dostępne są łóżeczka niemowlęce, co sprawia, że pobyt staje się wyjątkowo komfortowy dla rodzin. Hotel dysponuje dwoma dużymi basenami, przy których goście mogą korzystać z leżaków, parasoli i ręczników plażowych, dostępnych bez dodatkowych opłat. Baseny są doskonałym miejscem na relaks w promieniach egipskiego słońca, a dla dzieci i dorosłych organizowane są liczne animacje, które zapewniają rozrywkę przez cały dzień. Three Corners Happy Life Beach Resort oferuje także bogaty program aktywności sportowych. Goście mogą korzystać z boisk do siatkówki plażowej, mini boiska do piłki nożnej oraz stołów do tenisa. Za dodatkową opłatą dostępne są bilard i sporty wodne, które stanowią doskonałą okazję do aktywnego spędzania czasu. Hotelowe centrum spa oferuje szeroką gamę zabiegów relaksacyjnych i kosmetycznych, takich jak masaże, sauna czy jacuzzi, które są dostępne za dodatkową opłatą. To doskonałe miejsce na regenerację sił i chwilę wytchnienia. Three Corners Happy Life Beach Resort to miejsce, które łączy komfort, przyjazną atmosferę i doskonałe warunki do relaksu. Dzięki pięknej lokalizacji, bogatej ofercie rozrywek i wspaniałej obsłudze jest to doskonały wybór na niezapomniane wakacje w Marsa Alam.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nasze zestawienie hoteli z aquaparkami w Marsa Alam pomogło Wam znaleźć inspirację na wymarzone wakacje. Bez względu na to, czy wybieracie się z rodziną, z przyjaciółmi czy we dwoje, te obiekty zapewnią Wam nie tylko relaks, ale także mnóstwo wodnej zabawy i niezapomnianych wspomnień. Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami o najlepszych miejscach na wakacje. A może odwiedziliście któryś z tych hoteli? Dajcie znać w komentarzach o swoich doświadczeniach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.